Jadę tutaj za kolesiem. On tam ma jakieś, nie wiem, płytki chodnikowe czy coś zapakowane. No jest w cholerę ciężki, bo każda górka to on tam i po 40-50 na godzinę. Kurde, czekam na jakieś miejsce, żeby go wyprzedzić, bo trochę mnie spowalnia chłopak. No ale ciężki jest jak cholera, widać, że górka to ledwo, ledwo idzie. No, pogoda ładna, mrozek. 6 jest na razie. Minus 6. Ale słoneczko. No teraz parę dni ma być słonecznych. Bez śniegu, co ważniejsze. Chłodno ma być, ale bez ślizgawicy. No, jakie ładne zimowe krajobrazy. Słoneczko. O, jedzie koleś tam ode mnie z firmy. Dla DHL-a jeździ. No tak, popyłgaj sobie, cholera jasna. No on mnie kiedyś nagrywał właśnie, jak tam się zakopałem na Control Platform, on nabijał się, że kopie, kopie. No, zbliża się górka. Lekka, on tu zaraz zdechnie, muszę tu nabrać trochę prędkości, bo tam będzie krótki odcinek z dwoma liniami. Także go łyknę sobie wtedy. Najważniejsze tylko się rozbujać przed górką, bo on tam pewnie zwolni do 50 albo trochę mi kurde wyhamuje chyba ją. No ale ja tu już mam manual przygotowany. No, 60. No ale on tu się nie rozbuja, to ja tu zaraz postaram się tu szybciutko. Ten Mercedes się bujnie oczywiście mój. Powinien trochę się rozbujać szybciej niż on. No on ma płytki chodnikowe. Scania. No, dał radę.
A w ogóle to moja firma, w której pracuję tutaj w Szwecji, jako pierwsza w Szwecji, no bo mamy same Mercedesy praktycznie, ciężarówki Actrosy, no i pierwsza w Szwecji, no już ma chyba jedną ciężarówkę elektryczną, tam w Malmö ona gdzieś jeździ, Malmö okolice, no bo tam zasięg tego gdzieś około 500 km ma ta ciężarówka. Podobno ma ich być więcej, ale zobaczymy. Nie wiem jak tam, bo tu na przykład stacji ładowania to tak jak ja jeżdżę, czy do Landvetteru, czy tutaj Västerås, Sundsvall, no to tu nie ma żadnych takich stacji do ładowania, nie? Dla ciężarówek. No nie, Västerås to jest tam na parkingu koło Scanii, no to jest tam ładowarka. Jedna dla ciężarówek. Nie wiem jak te elektryczne ciężarówki, jak to się ma. Tak na próbę to bym mógł pojeździć parę dni. Zobaczyć jak to. Czy w tym da się żyć? Czy prądu starczy i właśnie chodzi też o stację ładowania. No bo to nie jest tak jak z osobówkami, że tam co parking tu w Szwecji, co stacja benzynowa, to tego tam teraz od cholery stawiają dla osobówek, nie? No, z ciężarówkami jeszcze tak nie. No bo Volvo czy tam Scanie, no to jeżdżą. Jeżdżą, ale to lokalnie, bo tam wiem, że po was teraz jeździ, ale to tylko lokal robi tam Volvo na przykład. Tam niedaleko, gdzie mamy dom ten firmowy, no to tam zawsze na parkingu zostawia, niedaleko domu naszego, na parkingu zostawia przyczepę i tam jeździ, rozwozi, bo was teraz, nie? No ale tak, żeby z naczepami, jakieś dłuższe dystanse, no to nie. Nie wiem, jak to wygląda. Z tego, co jeszcze wiem, to do tego właśnie elektrycznego Mercedesa mają kupić naczepę, która tam jeszcze odzyskuje energię podczas hamowania, czy tam zjazdów z górki. Bo nie wiem tam jakiej firmie jest ta naczepa, kto to dla Mercedesa tam robi, czy to jakaś firma, czy firmy są, które robią po prostu naczepy, no nie wiem. No ale podobno tak ma być. To jeszcze może, ale No nie wiem. Jeżeli chodzi o ciężarówki elektryczne, to mówię, jakieś lokalne robótki to tak, ale jak tutaj na przykład my, jak nasza trasa jest z Landvetteru przez Västerås, Sundsvall do Umei, no to by trzeba było mieć kilka chyba ciężarówek albo, no bo doładowywać co chwilę to co, tak jechać, doładować z pół godziny, godzinę, znowu kawałek pojechać. No i link z naczepą to też inaczej, nie? Jest obciążenie jednak samych osi jest ile. Bo tam ciężko to może nie jest, bo ogólnie towaru, no to powiedzmy na linku przeważnie od 3,5, tak 4 tony to już jest maksymalnie. No i naczepa tak 7 ton, 6-7 ton naczepa. Także 4, 10, 11 ton ogólnie samego ładunku tylko, nie? No, plus tam to, co waży link, naczepa i ciężarówka. Prądu na to trochę potrzeba, żeby to jakiś dystans przejechało. Że zobaczymy, jak to się rozwinie tu w firmie. No, albo to po prostu tylko jakiś taki propagandowa, dla propagandy ekologicznej ciężarówka zakupiona i tyle. Bo jakieś dłuższe trasy, to mówię, przy braku stacji ładowania jeździć, szukać gdzieś ładowarek, a jeszcze jak ktoś tam już ma elektryczną i ładuje, no i zima, ciekawi mnie zima, jak to tam w zimę, na ile te baterie by wystarczały. No mówię, z chęcią bym pojeździł sobie tak tą elektryczną ciężarówką dla próby. No zobaczymy, może kiedyś się uda coś tam w firmie wycyganić, żeby pojeździć. Wstawię tam jakieś zdjęcie tej ciężarówki, bo tam jest chyba gdzieś na stronie. I tam dane chyba nawet, takie ogólne dane tam co, ile, jakie baterie i jak tam waga chyba tam jest. O 11 prawie pół tony sama ciężarówka, sam koń waży, nie? Całość może 44 tony chyba ważyć z naczepą. No bo te elektryczne mają podwyższoną ładowność ze względu na baterię, nie? A, no zobaczę to. Może miniaturkę też wstawię, zobaczę. No coś tam może uda mi się wkleić. Jakieś zdjęcie.